Siema, szukam ogólnie ludzi, którzy pomogą mi wbić Unreala. Em, no bo bardzo chcę bić tego Unreala, to moje marzenie oczywiście. Bo już mój kolega go ma już, wbił sobie chyba z pięć Unreali, nie wiem jak, no ale to zrobił. No i też chociaż chciałbym, nie żeby być lepszy od niego, czy coś, po prostu chcę Unreala mieć w swoim życiu, nie? Chociaż jednego i mieć go na tapecie czy coś. I szukam ludzi, którzy mają y, czas lub coś, żeby ze mną pograć. Mój nick to Dodomiki. A, i piszcie te swoje niki w komentarzach. I to obojętnie jaka ranga też może być, po prostu tylko żeby jak Champion i Unreal i ktoś sobie wbił te dwa y, po miesiącu, bo nie umiał grać, to w ogóle to się nie nadaje. Ale jak ktoś robi full boxy i takie te, to może zagrać. Dosłownie jaka ranga, nawet jeśli to będzie Unreal czy coś, może zagrać, tylko nie taki typ, co po miesiącu wbił sobie Unreala, to nie. No chyba, że nie miał czasu, to tak. No i co do zobaczenia.